Szybkie danie, mega pyszne. Mamy wyszukany przepis. Zjeżdżamy sobie niżej, po lewej mamy składniki, po prawej przygotowanie krok po kroku i zaczynamy gotowanie. Wrzucamy najpierw dwieście pięćdziesiąt gram ogórków pokrojonych. O. Robimy dalej. Zamykamy miarkę na pokrywie. Robimy dalej. Ustawiamy obroty cztery. Zrobiło nam się. Robimy dalej. Przekładamy z powrotem do tego samego naczynia, w którym mieliśmy. Mamy ogórki pokrojone. Jest. Robimy dalej. Cebulka osiemdziesiąt gram pokrojonej na kawałki. Robimy dalej. Zakładamy miarkę na pokrywę, czyli w tym przypadku pokrywę z miarką i obroty pięć. Zgarniamy ze ścianek naszą cebulkę. Robimy dalej. dwadzieścia gram masła. Jeszcze trochę. O, mamy. Robimy dalej. Zakładamy z powrotem naszą pokrywę z miarką. I trzy minuty w stu dwudziestu stopniach, obroty jeden. Mamy, ugotowało nam się, robimy dalej. Ściągamy pokrywkę i mamy sto gram warzyw. Wrzucamy. Różnych, mieszanych, marchewka, seler, pietruszka, co macie. Robimy dalej. Zakładamy miarkę na pokrywę, czyli naszą pokrywę z miarką. Robimy dalej i na obroty pięć trzy sekundy. Mamy. Robimy dalej. Wrzucamy sto trzydzieści gram fileta. Tutaj trochę zgarniemy. Sobie wytarujemy, bo nam się miareczka i nasza pokrywa odjęły. sto trzydzieści gram fileta. Robimy dalej. dwieście pięćdziesiąt ziemniaczków. Pokrojonych w mniejsze kawałki, bo to już nam się nie będzie rozdrabniać. Łyżeczka koncentratu bulionu. Pamiętajcie, koncentrat bulionu robimy sami. Koncentrat bulionu drobiowego. Przyprawa uniwersalna. Też jedna łyżeczka. Też robimy sami z suszonych warzyw. Trochę więcej tutaj dodamy. Dalej dwie szczypty pieprzu mielonego. Bęc. osiemset wody.
Mamy. I robimy dalej. Zakładamy miarkę na pokrywę. I teraz piętnaście minut na obrotach wstecznych. W stu stopniach nam się pogotuje.